Kultura masowa amerykańskim serialem stoi, chociaż to wcale nie oznacza, że tylko Amerykanie znają jakąś uniwersalną formułę na robienie dobrych seriali. Inni też potrafią, ale niestety najlepsze pomysły i tak trafiają do nas w wersji remake'ów z USA. W tej kwestii ekspansję Amerykanów można porównać tylko do zalewu chińskiego komunizmu z Monty Pythona. Często odbywa się to z krzywdą dla fantastycznych oryginałów, po które oczywiście nikt już nie sięga, a szkoda. Dlatego mamy dla Was listę 7 najlepszych naszym zdaniem zagranicznych produkcji, które Amerykanie właśnie przerabiają albo już przerobili i wyszło im z bardzo różnym skutkiem. Les Revenants, Francja. Tytuł oznacza po prostu powróceni i opowiada historię ludzi, którzy po wielu latach od swojej śmierci w tajemniczych okolicznościach po prostu ożyli i powrócili do swoich rodzin. Oparty na filmie pełnometrażowym pod tym samym tytułem, ośmiodcinkowy serial wyprodukował w 2013 roku francuski Canal+. Historia jest opowiedziana oszczędnie i choć jest to science fiction o zombie, ma w sobie dużo niepokojącego realizmu. W 2013 roku produkcja dostała Emmy za najlepszy zagraniczny serial dramatyczny, co zachęciło Amerykanów do zrobienia własnej serii. Za projektem dla stacji A&E stoi m.in. Carlton Cuse od Lost. Dziesięcioodcinkowa pierwsza seria zadebiutuje już 9 marca 2015 roku. Broen, koprodukcja szwedzko-duńska. Broen to trzymający w napięciu skandynawski kryminał, nagrodzony w 2014 roku prestiżową Złotą Nimfą dla najlepszego europejskiego serialu dramatycznego. Pomysł na serial, który opowiada o zbrodni łączącej policyjne siły dwóch sąsiadujących ze sobą krajów, tak bardzo się spodobał, że doczekał się aż dwóch remake'ów. Brytyjsko-francuskiego pod tytułem The Tunnel oraz dużo bardziej rozpoznawalnego meksykańsko-amerykańskiego pod tytułem The Bridge. Nakręcona dla stacji FX amerykańska wersja jest bardzo podobna do oryginału, ale trudno zaliczyć ją do udanych. Brak jej klimatu, lekkości i naturalności oryginalnego Broen. Forbrydelsen, Dania. Ten serial zarówno w wersji oryginalnej, jak i w wersji amerykańskiej znamy przede wszystkim pod tytułem The Killing. Ma na koncie nagrodę BAFTA i międzynarodowe Emmy dla najlepszego serialu dramatycznego, a także komercyjny sukces, a nawet rangę kultowej produkcji. Taki serial nie mógł przejść niezauważony w USA i już w 2011 roku AMC pokazało pierwszą serię The Killing. Trzeba przyznać, że tu akurat się udało i amerykańska wersja stała na całkiem wysokim poziomie, a nawet w kolejnych sezonach udało jej się wypracować swój własny język i styl. Amerykańskie The Killing miało też o jeden sezon więcej niż duńska wersja.
Prisoners of War, Izrael. Zanim świat poznał Homeland, był Prisoners of War, a właściwie z hebrajskiego Hatufim, czyli po prostu porwani. Opowiada historię dwóch izraelskich żołnierzy, którzy po niewoli w Libanie zostają uwolnieni i o konsekwencjach tych wydarzeń. Hatufim bardzo szybko stał się najpopularniejszym serialem w Izraelu. W 2009 roku prawa do adaptacji oryginału kupili Amerykanie, a 2 lata później w stacji Showtime zadebiutowało Homeland. Mimo że sukces remake'u przyćmił oryginał, a amerykańska wersja od dawna żyje już własnym życiem, izraelska produkcja wciąż ma zagorzałych fanów. W tym m.in. Stephena Kinga, który w 2012 roku umieścił serial na 8. miejscu swoich ulubionych tytułów. Shameless, Wielka Brytania. Brzydcy ludzie z tak zwanej klasy pracującej robiący brzydkie rzeczy? Taki pomysł nie mógł się narodzić w USA, krainie pięknych ludzi z białymi zębami. Zanim Shameless trafiło do stacji Showtime, było hitem w Wielkiej Brytanii i w 2005 roku zdobyło m.in. nagrodę BAFTA dla najlepszego serialu komediowego. Ostra, kontrowersyjna i miejscami obrzydliwa opowieść o rodzinie Gallagherów doczekała się 11 sezonów i zakończyła w 2013 roku. Już w 2009 amerykańską adaptacją serii interesowało się HBO. Ostatecznie serial zadebiutował w stacji Showtime i od tamtej pory ma się świetnie. Gomorra, Włochy. Najpierw była bestsellerowa książka Roberto Saviano, potem nagrodzony w Cannes film pełnometrażowy, a ostatnio serial telewizyjny, który stał się międzynarodowym hitem. Krytycy są tak zachwyceni, że porównują go do Rodziny Soprano czy The Wire. Ta mroczna opowieść rzucająca nowe światło na mafijny półświatek w Neapolu czeka właśnie na drugą serię, co nie przeszkodziło Amerykanom latem 2014 roku kupić prawa do remake'u serialu. Choć na razie niewiele wiadomo na temat produkcji, mało prawdopodobne, by The Weinstein Company zmarnowało taką szansę. Niepotwierdzona plotka głosi, że aktualnie prowadzone są castingi do głównych ról. Utopia, Wielka Brytania. Wyprodukowana przez Channel 4 Utopia to komiksowa, kolorowa, przerysowana, a czasami bardzo brutalna tragikomedia, która wyróżnia się nie tylko świetnym scenariuszem, ale i wyjątkową, nietypową formą. Mimo że serial w Wielkiej Brytanii skasowano z powodu niskiej oglądalności, zyskał taką renomę i grono wiernych fanów, że zainteresowali się nim Amerykanie. A konkretnie HBO, które reżyserię całego pierwszego sezonu powierzyło nie byle komu, bo Davidowi Fincherowi. Towarzyszy mu scenarzystka Gone Girl, co w sumie powinno być gwarancją, że Utopia Made in USA będzie świetnym remake'iem.
Mimo to strasznie trudno zrozumieć, po co poprawiać coś, co jest tak świetnie zrobione jak brytyjski oryginał. No i to już wszystko na dziś. Jeżeli znacie jakiekolwiek inne seriale, które nadałyby się na naszą listę, koniecznie piszcie je w komentarzach. Nieśmiało przypominam też, że jeżeli program Wam się podobał, możecie dać nam lajka albo suba. Znajdziecie nas też oczywiście na Facebooku i na Instagramie.